Witajcie kochani. Do tej pory robiłam transmisję na żywo na Facebooku, jednak dostaję sygnały, że te treści są usuwane, co zresztą jest nową polityką Facebooka po 30 dniach usuwanie transmisji, więc będę tę transmisję robić tutaj. I dzisiaj odpowiem na pytanie dotyczące przyczyny wypadania włosów według germańskiej medycyny. Generalnie przyczyną wypadania włosów jest najczęściej konflikt rozłąki. W tym konflikcie reaguje naskórek i to też zależy, która część naskórka, jak głęboko odczujemy ten konflikt. Naskórek w naszym ciele jest niezwykle ważnym organem, jak chociażby, no każdy w zasadzie taki jest, ale na naskórku mamy mnóstwo receptorów, dzięki którym możemy odczuć, że jakaś bliska nam osoba czy osoby są blisko lub ich nie ma. Każdy z nas, my jako ludzie, nie jesteśmy stworzeni do tego, żebyśmy żyli w pojedynkę. Potrzebujemy stada, potrzebujemy rodziny i potrzebujemy czuć, że ktoś jest blisko, że nas dotyka. To nie tylko jest kwestia przyjemności, ale możliwości przeżycia. Dlatego, że współpraca, współdziałanie wśród osobników żyjących w rodzinach czy stadnie jest gwarantem przeżycia. Jeżeli jakiś osobnik zostaje oddzielony, na przykład podczas polowania, i mówię tu na przykład o rodzinie zwierzęcej, to pozostałe osobniki zawsze go szukają. A ten, który się zgubił, otrzymuje natychmiastową pomoc matki natury w postaci właśnie biologicznej reakcji naskórka. W momencie odczucia konfliktu rozłąki natychmiast na tej tkance, na naskórku mamy minus, czyli ubytek tkanki. Gdybyśmy wzięli w tym momencie naskórek pod supermikroskop, zobaczylibyśmy, że robią się tam w tym naskórku dziurki, ubytki. Dzięki temu, że te ubytki są, to mamy też ograniczoną możliwość czucia, czyli nie czujemy już, że tych osób czy tej osoby blisko nas nie ma. Albo na przykład może nie chcemy czuć, że taka osoba jest, bo konflikt rozłąki możemy przeżyć jako chcianą rozłąkę lub jako rozłąkę niechcianą.
Weźmy teraz wypadanie włosów, bo wypadanie włosów może przyjmować postać łysienia, na przykład plackowatego. Mogą wypadać brwi, rzęsy, mogą wypadać po prostu włosy. Ktoś ma takie odczucie, że gdy czesze się albo przejeżdża dłonią po włosach, to po prostu więcej niż normalnie tych włosów wypada i włosy stają się rzadsze, bo przecież wiemy też o tym, że wypadanie włosów jest normalne. W ciągu dnia możemy stracić ich nawet 100. Więc włos wyrasta z mieszka włosowego i to jest takie woreczkowe zagłębienie w skórze czy w naskórku, w którym znajduje się cebulka włosa i z tej cebulki połączonej z brodawką dostarczane są składniki odżywcze i tam stamtąd wyrasta włos, a całość jest połączona z gruczołem łojowym, który odpowiada za natłuszczenie i mięśniem przywłosowym powodującym, że nieraz mamy gęsią skórkę. Czyli mamy mieszek włosowy, czyli zagłębienie w skórze, a w nim znajduje się cebulka włosa. I teraz wyobraźmy sobie, że w tym miejscu na naskórku lub w głębszych tkankach jest minus, ubytek tkanki, czyli robi się tam takie sitko i wtedy jest to bardzo prawdopodobne, że podczas zwykłej czynności czesania będziemy po prostu te włosy jakby wyrywać sobie, dlatego że tam są luzy. Podobne luzy mogą się na przykład tworzyć w szczęce, w żuchwie i podobnie mogą być obluzowane zęby. To jest dokładnie taka sama sytuacja. Naskórek reaguje w konflikcie rozłąki, ale przecież mamy różne miejsca na naskórku. I tutaj mówimy o wypadaniu włosów, czyli mówimy o wypadaniu owłosienia z tej części, z nasady tutaj na głowie, tutaj mamy naskórek, gdzie te włosy występują. Zawsze musimy odnieść się do tego, po co i dlaczego to miejsce jest i do czego ono jest używane przez ludzi. To wyobraźmy sobie taką sytuację, że jesteśmy na przykład bardzo strapieni, albo mamy jakiś problem, albo jesteśmy dzieckiem. I w takich chwilach, kiedy ktoś chce nam okazać swoją czułość albo chce nas pocieszyć, to najczęściej przytula nas do siebie i tak właśnie kładzie rękę na tej głowie i tak po prostu głaszcze po tej główce. Głaszcze po tej główce na znak aprobaty, na znak bliskości. A rozłąka oznacza, że takiej osoby nie ma.
Czyli jeżeli czujemy rozłąkę z jakąś osobą, która byłaby tak opiekuńcza, tak wspierająca, dawałaby takie utulenie, a tej osoby nie ma, to będą wypadać włosy w aktywności tego konfliktu. Kto może być taką osobą? Może to być oczywiście mama i bardzo często, zwłaszcza kobiety, ale mężczyźni też, zaczynają tracić włosy, kiedy wyjeżdżają na przykład daleko, ktoś wyjeżdża do innego kraju i wtedy zaczynają mu te włosy wypadać z powodu rozłąki, bo nie ma już tej osoby, która dawałaby takie wsparcie. Taka rozłąka może być też odczuta jako chciana, czyli na przykład ktoś ma taką mamę, powiedzmy, czy osobę, babcię, która byłaby taka nadopiekuńcza, że zagłaskałaby, jak to się mówi, na śmierć. I wtedy z powodu tej rozłąki chcianej, czyli chcielibyśmy, żeby tej osoby nie było, żeby nas tak nie głaskała, to skutek dla naszych włosów będzie taki sam. Czyli rozłąka chciana i włosy wypadają. Może tak być, że wyjeżdża gdzieś dziecko i za nim tęsknimy i chcielibyśmy go po tej główce pogłaskać. Wtedy na naszej głowie mogą wypadać włosy. Albo na przykład jesteśmy w konflikcie ze swoją mamą albo z inną osobą, skłóceni, z rodziną. Czujemy się właśnie tacy odseparowani, bo nie mamy tego wsparcia i jest to rozłąka. I wtedy właśnie będą też wypadać włosy. Nieraz na przykład powiedzmy, że czyjś partner, mąż, podziwia włosy tej kobiety, mówi: o matko, jakie ona ma piękne włosy, uwielbiam ciebie, uwielbiam twoje włosy, uwielbiam dotykać twoich włosów. No i wtedy, kiedy jego zabraknie, odejdzie, nie będzie go już wśród żywych, wyjedzie daleko, to na przykład kobieta może odczuć właśnie to jako taką lokalną rozłąkę, że on podziwiał te włosy i teraz już tych włosów nie ma. Ale są możliwe jeszcze inne reakcje, bo włosy mogą z różnych powodów wypadać, prawda? Może to na przykład być reakcja mięśnia przywłosowego albo łodygi włosa i wtedy będziemy jeszcze do tego mieli konflikt utraty własnej wartości, dlatego że ten typ tkanek reaguje w konflikcie utraty własnej wartości, ale to, jakie są dodatkowe aspekty konfliktu wypadania włosów, to już możemy rozpracować to podczas wizyty terapeutycznej. Generalnie jest to konflikt rozłąki. Dlaczego teraz miałyby wypadać brwi, czy miałyby wypadać rzęsy?
Tutaj są możliwe różne koncepcje konfliktu, więc też nie można tego powiedzieć tak, wiecie, autorytarnie, że jest tak czy tak, dlatego że żeby rozwikłać taką zagadkę, trzeba mieć pełną analizę sytuacji biologicznej danej osoby, wiedzieć, co ona odczuwa, jaka jest jej sytuacja z perspektywy biologicznej, życiowa i wtedy można zobaczyć, czy to jest konflikt rozłąki spowodowany tym, że ona widzi coś, czego nie chce widzieć, czy nie widzi czegoś, co by chciała, albo na przykład właśnie, że odczuwa pewnego rodzaju strach związany z jej tożsamością, bo przecież oczy są elementem twarzy, a twarz to jest to, po czym my ludzie się rozpoznajemy, to jest nasza tożsamość. I często właśnie osoby, które z obawy przed rozłąką, czy obawę przed rozłąką, właśnie tu lokują w swoich poglądach, w swoim myśleniu, co one oglądają, jakie treści, że nie oglądają telewizji, albo że oglądają telewizję, a to jest niemile widziane. I to jest bardzo, bardzo indywidualna sprawa. Jeżeli z jakiegoś miejsca wypadają włosy, to należy zastanowić się, po co to miejsce jest, do czego ono służy, tak w relacjach międzyludzkich. A potem dopiero dołożyć do tego konflikt rozłąki i wykoncypować, jakie to może wszystko razem mieć znaczenie dla tej osoby. Co jest bardzo pocieszające, to to, że po zakończeniu aktywności konfliktu, a w aktywności konfliktu włosy wypadają, mamy do czynienia z odbudową tej tkanki, czyli wypełniają się pierwotne ubytki i włosy odrastają. I sama, kochani, doznałam takiego konfliktu, oglądając któregoś razu właśnie film, któryś z odcinków naszego serialu terapeutycznego, gdzie tak pochyliłam głowę, zobaczyłam, że mam właśnie taki placek łysy. I dla mnie oznaczało to konflikt rozłąki z moją mamą, z którą byłam wtedy rzeczywiście w niezbyt miłych relacjach. I to mi dopiero uświadomiło, że ja naprawdę przeżywam ten konflikt rozłąki, a nie, że istotne jest to, jak ja opracowałam to racjonalnie, że niby mnie to nie interesuje. Ciało pokazuje, jak jest naprawdę. Był konflikt rozłąki niechcianej. I kiedy zdecydowałam się poprawić te relacje, to moje włosy zaczęły odrastać. I był taki czas, kiedy chodziłam do fryzjera i fryzjer mówił, że na mojej głowie jest mnóstwo takich kilkucentymetrowych włosków, które odrastają, co zresztą sama też widziałam, na przykład czesząc włosy. Każdy, kochani, biologiczny konflikt czy objaw da się wytłumaczyć racjonalnie, sensownie z germańską medycyną. Zapraszam Was do poznawania germańskiej medycyny.
I przypominam, że jeżeli chcecie oglądać moje live'y, to przenieście się tutaj na YouTube, na KwantoMed TV czy TV, ponieważ tam, tak jak piszecie do mnie w wiadomościach, te wszystkie wartościowe treści są po 30 dniach usuwane. Trzymajcie się, kochani, i do zobaczenia na kolejnej transmisji.